Dobra, gdzieś tutaj zjeżdżamy. A tu takie ładne miejsca, tereny przemysłowe, no ale... <laughs> Ale nie okna, okna na budowę od razu. Podjedziemy, widziałem, telefon mnie tu prowadzi gdzieś przez miasteczko, ale ja sobie tędy może wrócę. Będzie mi łatwiej. Chociaż nie wiem jak czekać, jak to prowadzi. Każdy inaczej. Pojedziemy tak jak ta prowadzi, a tamtą ewentualnie wrócimy. Co to tu za rondo? Patrzcie, rondo zostawili i nie możesz się tu nawrócić. Może tu korki były, a tutaj się możesz. Ale berety, ja jak berety. Po co takie coś? Czemu to służy? O, już widzę uliczki ciasne, osiedlowe. Ale takiej ciasnej będziemy stać, no co zrobimy. Ale tak jak mówię, szybki rozładunek i spadamy. Wtorek jest, nie ma tragedii. Dobrze idzie. Jeszcze jakby nie ta plandeka pocięta, to by było fantastic. Ale tu jesień też jeszcze, jeszcze jest ładna. Jeszcze te drzewa tutaj dłużej. U nas, powiem wam szczerze, w górach już się pokończyło. O, jakie uliczki piękne. A tu gdzieś byśmy wrócili, ja sobie tu zaraz zobaczę. Tu jest gdzieś droga, żebyśmy sobie wrócili nią. Ale tu ruchu przynajmniej nie będzie. Tak obstawiam, że to takie spokojne. Po prostu stanę, będę hałasował, ale gdzieś tam przejść, w ogóle zobaczyć. Co, jak i gdzie. Czekajcie, bo tu jest ta uliczka, gdzie ja sobie zobaczę, czy ja na pewno nią wyjadę, żeby... O, tam gdzie to auto wyjeżdża. Żebym ja tu później w razie czego się nie wkopał. Nie, tu jest szeroko. Kto ma pierwszeństwo? Ja. Nie, tu wyjadę tędy bez problemu. Nie ma dramatu. Dobrze to mówiłem, że tędy wyjadę. Nie, to nie tędy. Pokićkałem, to nie tędy. Tu będzie następna. Albo dojadę tu. Dobra, to będzie inaczej. Pomyłka.
Teraz tu musimy jakoś... Gdzie ja tu mam jechać? W prawo, w lewo. Oj, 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 tu ciasno. I co, i tutaj w lewo, w tą uliczkę. A, i wyjadę tu, albo na tej głównej tam. Dobra, wiemy, o co chodzi. Ładnie, nie? Pięknie. Fajne te domki. Ciekawe, ile tu mieszkań jest w takim domku. Holandia, Holandia. Powiem wam, tu Polaków robi od, od groma. Naprawdę, Polaków tu jest mnóstwo w Holandii. Tędy też bym mógł wyjechać, ewentualnie. Jeśli ktoś budowlankę umie czy coś, to wszyscy pouciekali do, do Holandii. Tutaj zarobią naprawdę jakieś godziwe pieniądze i... Chociaż u nas w Polsce już teraz też. Naprawdę jakiegoś fachowca złapać, znaleźć to jest... To jest ciężko. Kurde, i się ciśnie. Ja wiem, że masz pierwszeństwo, ale to widzisz, co narobiłeś. Chopie, no i masz pierwszeństwo, teraz jedź, no. Kurde, widział, mógł tu postać, poczekać, to się jednak ryje. Widział, że jadę. Się nie dziwię, jak tutaj przyjadę i to będą Polacy. Dobra, i to jest ta uliczka, na której chyba ja zostanę teraz. W lewo. I ja tutaj chyba zaparkuję. Czekaj, to jest to? Żebym tam nie wkopał się. Dobra, wjeżdżamy. Tu wjadę, ale do tej następnej już chyba nie wjeżdżam. Śmietniki jeszcze tu, kurde, ta śmieciarka będzie jechać. Najlepiej zawsze. Uuu. Nauka jazdy. Pewnie jakiś deptaczek. Kurde, akurat tu gdzieś stoi znowu. Dobra, jest spoko. Lusterka poskładał. No i to jest gdzieś tu, w jakąś uliczkę. No nie ma szans, tamta chyba. Dobrze to widzę. No tu będę musiał stanąć. Tu nikomu nie będę przeszkadzał. No to jest całą tą uliczkę trzeba wjechać. Ja se tu stanę, awaryjki. Żebym tam wjechał, ale co mi to da? Żebym, no nie wiem, tu kombinować, tam jest za mało miejsca. Musiałbym stanąć na chodniku, żeby w ogóle powyciągać te stojaki, więc ja sobie tu stanę, idę się tam pierwsze przejść, zobaczyć.
Mam nadzieję, że ten wózek tu wyciągnę. Dobra, idę tam zobaczyć co i jak. Chyba że się okaże tutaj, że ja tu jakoś śmignę i tu będzie dużo miejsca, ale wątpię. Nie będę kombinować. Tylko że tam stoję tak, że śmieciara będzie miała problem wykręcić. Dobra, idźmy, zobaczmy, który to dom. Co i jak. Tyle, może to będzie dojazd jeszcze, ale nie, bo tu była, nawet był znak, że jest ślepa ulica. Chciałem, żeby z drugiej strony. Oczywiście dom musi być na drugim końcu, nie? Nie mógł tu być z początku. <laughs> Tylko gdzieś tam. O Jezu, trochę będzie jeżdżenia tym widlakiem. Cztery stojaki. Jest co jechać. Ruch jak w Rzymie. Nie wziąłem sobie telefonu i nie mam nawigacji. Ale ze mnie osioł. Jeszcze pamiętałem, mówię, weź telefon, żeby nawigację mieć. Tu to jest fajnie, jakby tu widlakiem szło, ale nie no, jak osobówki nie umieją przejechać. Tu stoją okna. No to będzie tutaj. Tam ktoś jest. O. Dobra, to już wszystko wiemy, to jest ten dom. Okna są, więc zrzucamy. Idę tylko zapytać. Spoko. Jest tam takie rądko do nawrócenia, ale nie ciężarówką, no. Pyta się, czy tu wjeżdżam. Ja mówię, nie, że tam chyba stanę i tu widlakiem. A on mówi, no najlepiej. <laughs> Nie wiem, ktoś tutaj był od nas. Nie wiem, czy tutaj wjechał, się pierdzielał. Kurde, no z jednym stojakiem, no to spoko, ale z czterema to tu będę jeździł jak ten baran. Dobra, ta brama wiem gdzie, ta reszta też. O dziwo nie Polacy, jestem w szoku. Naprawdę, zazwyczaj wszędzie Polacy, a tu nie. Mniejsza z tym, działamy. Bierzmy to wszystko, zrzućmy naj-, jak najszybciej się da i uciekajmy stąd. Bo nie ma czasu. Ale ładnie. Spokojna tutaj dzielnica, zobaczcie. I te okna. Normalnie im patrzysz do domu. Widzicie? Na przelot wszystko widać. I nie wszystkich mają firany, więc tam wszystko widzicie. Wieczorem jeszcze go odpalą, to, to fajny krzak. Kolory takie ma. Podoba mi się. Powiem szczerze, że chyba wolałbym już teraz same jakieś w ogrodzie drzewa iglaste. Bo roboty, kurde, z tymi liśćmi, z tego wszystkiego przycinania. Najlepiej mieć taki, taki trawniczek jak oni. O. Zaczynam rozumieć, dlaczego tak mają. Nie mają tych kwiatów tak dużo. Bo z tym roboty jest od groma. Dobra, zrzućmy to.
I miss you.
Kurde. Nie wiem, co to tu jest. Jakieś szkło? Nie, to jakiś plastik.
Dobra, wbijemy jeszcze w nawi, gdzie my to jedziemy. Eee, Bremervoorde. Dobra, lecimy. Jak pokazuję, tym tunelem, żeby jechać. To jest dwanaście minut dłużej, ale dobra, będziemy widzieć. Jedź, na którą? Lusterko złożone. Pokaż nawi, na którą? trzy, cztery, o Jezus, trzynasta trzydzieści pięć.
Przybędziesz do celu o trzynastej trzydzieści pięć.
To ja nie wiem, czy ja się rozładuję, załaduję. Dzwonię na spedycję, zaraz się coś dowiemy. Kurde, to jest daleko, trzy godziny ponad, dwieście dwadzieścia kilometrów. Jutro będę ładował. Będą płacić, no co? To albo w czwartek się uda zrzucić po południu, albo w piątek dopiero. No, od wtorku płaci spedycja, więc ich problem, nie? Zadzwonię tam jeszcze zapytam, czy się to nie da, szyb-, czy nie, nie zostaną, ale to taki głupi załadunek do czternastej. Bardzo głupie. Je, gdzie ja wjechał? Kajo wjechał, mam nadzieję, że tu wyjadę. Nie jedzie tu nic, nie. Jakiś kościółek. Piknie. No dobra, potem się odezwę. Widoczki teraz sobie pooglądacie. I tyle.